Halo, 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 witam Was serdecznie w kolejnym odcinku z cyklu Zakręcone Pytania. No i planowałem ten dzisiejszy odcinek nagrać na rowerze, bo nagle przyszła odwilż, zrobiło się mega ciepło, no ale strasznie wieje, to jest raz, to nie jest wymówka, ale też zbiera się chyba na deszcz, co chyba zresztą widać na załączonym obrazku. No i oczywiście zakręcone pytania lecą również nie tylko na YouTubie, ale także na moich platformach podcastowych. Serdecznie zachęcam do obserwacji, do zaglądnięcia na Apple Podcasts, a także na Spotify. Tam jest taki profil Ksiądz na rowerze, można zaobserwować i również te odcinki można wysłuchać, nie tylko obejrzeć. Oczywiście zachęcam do subskrypcji kanału Ksiądz na rowerze, ale także do słuchania tych odcinków za pośrednictwem radia i wszystkich tych, do których docieram, czy to przez radio, czy przez podcasty, czy przez YouTube'a. Serdecznie pozdrawiam. No ale nie przedłużając, bo chyba słyszycie, że dość mocno wieje, przechodzimy do tego dzisiejszego zakręconego pytania. I tak w ogóle bardzo się cieszę, ponieważ to pytanie zostało zadane pod ostatnim filmem, który był na temat postanowień. I pytanie brzmi w ten sposób. Przeczytam cały komentarz. Ciekawy odcinek, zwłaszcza końcowe słowa. Co to właściwie znaczy budować na Bogu swoje życie? Często słyszę takie lub podobne zdanie i jak się przyjmuje Boga i zawierza Mu swoje życie, czy chodzi tu o przypisywanie swoich sukcesów, porażek i zwykłej codzienności działaniu Boga? Chodzi o wiarę, że przyszłość będzie lepsza, jeśli uznam, że Bóg mi sprzyja, niż w przypadku, gdy się Boga nie bierze pod uwagę? Znak zapytania. Więc bardzo ciekawe pytanie i serdecznie dziękuję temu, który to pytanie zadał. I tutaj postaram się odpowiedzieć na nie, czyli dzisiejszy odcinek jak budować na Panu Bogu. I może zacznijmy od tego, na czym każdy z nas buduje swoje życie. No bo na czymś to życie budować musimy. Może ktoś ma jakieś wartości, jakieś cele, do czegoś dąży i to jest dla niego ta wartość, na której buduje. Na przykład ktoś chce być bogaty, chce zdobyć majątek i wszystko, co robi, wszystko podporządkowuje temu, żeby zdobyć to bogactwo. Może ktoś chce być sławny i wszelkie jego działania mają prowadzić do tego, żeby zdobyć tę popularność. A może dla kogoś tą wartością będzie to, że chce mieć fajną rodzinę i wszystko, cokolwiek robi, robi w oparciu o to, żeby ta rodzina się rozwijała.
I to znaczy budować na tych wartościach swoje życie, na nich się opierać. To one są dla nas najważniejsze i wszystko, cokolwiek czynimy, czynimy w oparciu o te właśnie wartości. Więc na czym wy budujecie swoje życie? A może warto budować na czymś, co nie przemija? No bo to wszystko, co powiedziałem, to są wartości przemijające, ale jest również Bóg. Bóg, który jest wieczny, który nigdy nie przeminie. I może zacznijmy od Ewangelii. Sięgnijmy do Ewangelii według świętego Mateusza, siódmy rozdział. Jest tam przypowieść o człowieku, który buduje swój dom. I ktoś może budować dom na piasku, a ktoś może budować na skale. Każdy budowlaniec powie oczywiście, że ten, który wybudował na piasku, no to raczej nic z tego nie wyjdzie, ponieważ nie ma ten dom mocnych fundamentów. I Pan Jezus mówi, że również można budować na skale. Jeżeli tą skałą jest Bóg, na Bogu chcemy budować, nie na tych rzeczach przemijających, o których wspominałem, to nawet gdy przyjdą nawałnice codziennego życia, nawet jeśli przyjdą tragedie, to nasz dom się nie zawali, no bo ma trwały fundament. No i właśnie dlatego warto budować na Panu Bogu i za chwilę wytłumaczę, o co w tym wszystkim chodzi. Dlaczego? Dlatego, że Bóg jest tym fundamentem, którego nic nie jest w stanie ruszyć. Wszystkie inne wartości, które uważamy bardzo często, że dają nam poczucie szczęścia, to co już wspominałem, bogactwo, kariera, sława, nawet rodzina, to wszystko jest przemijające. I gdy przyjdą trudności, bardzo często właśnie te wartości, te rzeczy mijają. No bo gdy jest wszystko ok, to jest dobrze. Ale gdy przychodzi nagle jakaś tragedia, no to wszystko to może lec w gruzach z dnia na dzień, z minuty na minutę. A tymczasem Bóg jest tą wartością, która nie przemije. W takim razie, co to znaczy budować na Bogu? No bo tego dotyczy głównie to pytanie. Przede wszystkim Bogu zaufać. I to zaufanie to nie polega na tym, że my nagle nie musimy się starać, nie musimy nic robić. To zaufanie polega na tym, że my wszystko robimy tak, jakby zależało od nas, ale ufamy tak, jakby to wszystko zależało od Pana Boga. Jest to niezwykle trudne. To nie jest tak, że my to od razu zrozumiemy, od razu się tego nauczymy. Trzeba naprawdę takiego wielkiego zaufania. Zaufania, że mimo wszystko to Panem całego wszechświata, Panem wszystkiego, co dookoła nas jest, jest Bóg. I teraz porównanie troszeczkę do Tolkiena. Jestem wielkim fanem Tolkiena i ci, którzy czytali, ale nie Władcę Pierścieni czy Hobbita, ale Silmarillion. Tam jest zaraz na początku, gdy Tolkien opisuje stworzenie świata przez Boga, jedynego Boga, i tam jest motyw, że stwarza to wszystko z muzyki Ainurów. Mniejsza z tym, jeśli kogoś interesuje, to proponuję sięgnąć do Silmarillionu i tam sobie to poczytać. Ale tam jest taki jeden Ainur, Melkor, który później się buntuje, jest tym głównym złym, nazwany później Morgothem. No i on wprowadza dysharmonię, bo próbuje po swojemu. A Iluvatar, ten Bóg Eru jedyny, mówi takie słowa. I zobaczysz na końcu, Melkorze, że mimo tych swoich dysonansów, tych, tych dysharmonii, tego, że próbujesz po swojemu, to i tak na końcu okaże się, że i tak spełniałeś moją wolę, bo ja jestem Panem. No i właśnie o to chodzi, żeby umieć zaufać nawet w tych trudnych doświadczeniach, że one do czegoś mają nas doprowadzić. I właśnie chyba na tym polega to zaufanie, że nawet jeżeli czegoś nie rozumiemy, to ufamy. No i tutaj takim wzorem dla nas jest sam Pan Jezus, który jest Bogiem, ale jest również człowiekiem. I w momencie modlitwy w Ogrójcu, kiedy wie, co za chwilę ma się zacząć, że będzie krzyż, że będzie cierpienie, będzie męka, będzie śmierć, modli się: Ojcze, jeżeli jest to możliwe, zabierz ode mnie ten kielich. Ale dodaje, ale nie moja, lecz Twoja wola niech się spełni. I na tym polega zaufanie, że działamy tak, jak uważamy za stosowne, ale w tym wszystkim staramy się zaufać Panu Bogu, że nawet jeżeli coś po naszej myśli nie idzie, to ja chcę Bogu zaufać, że Bóg będzie potrafił z tego wyprowadzić coś nawet bardzo dobrego, niesamowitego, że ma mnie to do czegoś doprowadzić. Kolejna sprawa. Budowanie życia na Panu Bogu to mieć relację z Bogiem. To znaczy, żeby nie traktować Boga jako tego, który gdzieś tam wysoko w niebie siedzi i kompletnie się nami nie zajmuje. Nie. To jest osoba, która nas kocha i my wchodzimy z Nim w relację. Tak jak ze swoim ukochanym rodzicem. Tak traktujemy Boga, jako tego, który się nami opiekuje, jako tego, do którego możemy się zgłosić i zwrócić w każdej potrzebie. Jeżeli właśnie w ten sposób traktujemy Boga, budujemy z Nim ciągłą relację, opowiadamy Mu wszystko to, co przeżywamy, Jemu powierzamy to, co nosimy w naszym sercu, to nagle się okazuje, że cokolwiek chcemy robić, to robimy z myślą, a co na to wszystko powiedziałby Pan? Albo prosimy Go, żeby On był z nami, stale nam towarzyszył, błogosławił, ale przy tym dodajemy, nie moja, lecz Twoja wola, bo Ty jesteś ode mnie mądrzejszy. Więc troszczymy się o osobistą relację z Panem Bogiem. Modlitwa, życie sakramentalne, to jest właśnie ten czas, kiedy spotykamy się z Bogiem, kiedy budujemy z Nim relację, tak jak z drugim człowiekiem, tak jak z przyjacielem, jak z kimś, kogo kochamy. Bez takiego spotkania no nigdy nie będzie tego pełnego zaufania. Więc ten pierwszy punkt wynika także z tego, że jeżeli traktujemy Boga na serio, jako prawdziwą osobę, no to Budujemy z Nim relacje i dzięki temu potrafimy później zaufać. I trzeci punkt, o którym chciałbym dzisiaj wspomnieć, oprócz tego zaufania, oprócz budowania relacji z Panem Bogiem, to wszystkie nasze decyzje chcemy podejmować w oparciu o Boże wartości, o Boże przykazanie. Jeżeli Boga znamy, budujemy z Nim relacje, poznajemy Go coraz więcej, chcemy Mu zaufać, to również powinno być to widać w tym naszym codziennym postępowaniu. Czyli przykazania. Nasze decyzje opieramy o Boże przykazania, o to, co zrobiłby Bóg na naszym miejscu, jak nam Bóg podpowiada. Pamiętam, jako dziecko były takie gazety, dalej jest zresztą Mały Gość Niedzielny, była taka bransoletka, gdzie był skrót, co zrobiłby Jezus. No i właśnie chyba o to chodzi, że jeśli nie wiemy, jak postąpić, czy podejmujemy jakąś decyzję, to zadajemy sobie to pytanie, a co na moim miejscu zrobiłby Pan Jezus? Ale żeby wiedzieć, co On by zrobił, no to trzeba Go poznawać, to trzeba właśnie tej relacji. Jeżeli chcemy za tym pójść, co On by zrobił, to trzeba naszego zaufania, że my Mu zaufamy, że to jest dobre rozwiązanie, mimo że może tego do końca nie rozumiemy. Więc podejmujemy wszystkie decyzje w oparciu o Boże przykazania, o Boże wartości. No i teraz pytanie, a jak to wprowadzać w czyn? I słuchajcie, tutaj najlepszą metodą jest ta słynna metoda małych kroków. Nie chciejmy porywać się z motyką na słońce. Jeżeli ktoś do tej pory nie potrafił Bogu zaufać, tak w stu procentach, nie potrafił podejmować wszystkich decyzji w oparciu o Boże przykazania, o te, te Boże wartości, nie potrafił nawet w tej relacji z Panem Bogiem budować, to chciejmy to tym się zacząć zajmować, ale naprawdę drobnymi sprawami. Wprowadźmy codzienną modlitwę. Niech to będzie naprawdę krótkie, nawet kilkuminutowe westchnienie do Pana Boga. Budujmy z Nim relacje. Uczmy się tego zaufania. Chciejmy poznawać Go coraz bardziej, czytać Pismo Święte. Wprowadźmy sobie na przykład takie coś, że codziennie chcę na przykład czytać rozdział z Ewangelii, że chcę również nad tym, co przeczytałem, pomyśleć, pomedytować. Chciejmy wprowadzić codzienną modlitwę, rano, wieczorem, nawet krótkie modlitwy, ale właśnie, żeby ten Bóg był obecny w każdej chwili naszego życia. Tak naprawdę stopniowo, nie od razu jakieś nie wiadomo super pielgrzymki, dni skupienia, wielogodzinne adoracje. Nie, bo to wtedy nie damy rady, to się poddamy przy pierwszej sposobności, ale tak powoli, stopniowo, poznając coraz bardziej Pana Boga, budując z Nim relacje, będziemy się uczyli tego budowania naszego codziennego życia w oparciu o Pana Boga. Starajmy się też przy tym otaczać ludźmi, którzy wyznają właśnie podobne wartości, bo zobaczymy, że łatwiej, we wspólnocie łatwiej. Znajdźmy jakąś właśnie taką grupę przy parafii, jakąś wspólnotę, w której po prostu poczujemy się bardzo dobrze wśród przyjaciół, którzy żyją podobnymi wartościami, ale też którzy będą potrafili wspierać w momencie, kiedy będzie trudno. No i też starajmy się wprowadzać w czyn to, o czym czytamy, czego się uczymy.
Czyli choćby codzienne przebaczenie, nieszukanie zemsty, chrześcijańską miłość, pomoc bliźniemu. To na pewno również pomoże właśnie takie dobre uczynki, które na co dzień będziemy spełniali, takie uczciwe życie, podchodzenie do swoich obowiązków, czy to rodzinnych, domowych, czy tych obowiązków zawodowych. To na pewno ułatwi nam w budowaniu naszego życia w oparciu o Boga. I na koniec pytanie do Was, moi drodzy. A Wy na czym, na kim budujecie swoje życie? Podzielcie się tym w komentarzu pod tym filmem. Bardzo chętnie się dowiem, ale też możemy podyskutować, czy rzeczywiście warto całe swoje życie budować w oparciu o Pana Boga. Ja staram się tak czynić i powiem Wam jedno, gdy człowiek żyje w tej relacji z Bogiem, w przyjaźni z Bogiem, gdy stara się Mu zaufać, to jest po prostu łatwiej. Łatwiej podchodzić nawet do tych trudnych doświadczeń. Łatwiej jest wtedy, kiedy po ludzku nie wychodzi. Ale również w tych chwilach radości, szczęścia, kiedy wychodzi, no to jest z kim się również tym radować, no bo Bóg jest obok mnie. Więc naprawdę ze swojej strony polecam zatroszczyć się o to, ale czekam na wasze informacje. No i postarajcie się. Tak myślę sobie, że warto takie również dobre postanowienie na nowy rok wprowadzić, żeby na przykład codziennie czytać choćby jeden fragment Ewangelii, jeden rozdział, żeby coraz lepiej Pana Boga poznawać. Ja Wam dziękuję serdecznie za uwagę. Oczywiście komentarze są do Waszej dyspozycji. Jeśli macie swoje zakręcone pytania, to również tam piszcie. Z wielką radością postaram się na nie odpowiedzieć w kolejnych odcinkach.